Cześć, to drugi dzień Twojej diety językowej. Dzisiaj będzie troszeczkę inne zadanie. Weź swój zeszyt, rozejrzyj się dookoła i wypisz wszystkie przedmioty, które widzisz dookoła siebie po angielsku. Na przykład, jeśli siedzisz w jakimś pokoju, to widzisz table, lamp, chair, T V i tak dalej. Jeśli w pomieszczeniu znajdują się przedmioty, których nazw po angielsku nie znasz, zapisz je po polsku, później poszukaj angielskich odpowiedników i zapisz. Kilka minut wykorzystaj na zapamiętanie nowych słów. Na swój sposób. Ja na przykład polecam ułożenie zdań z nowymi słowami, tak żeby skojarzyć zdanie z, z jakąś sytuacją i lepiej to zapamiętać. Do tego zadania potrzebujesz zeszyt, długopis i słownik.